Wow! To jest po prostu istna petarda. Właśnie chodzi tutaj o tak zwane body battery. Body battery to taka informacja, którą otrzymujesz po przebudzeniu się kolejnego ranka, jakiej siły jest Twój organizm ogólnie, czy się wyspałeś, jak minął sen, jak minęła Twoja regeneracja i tak dalej. I jaka jest też Twoja gotowość treningowa. I właśnie pamiętam, jak kupiłem Garmina, w ogóle chciałem się tym zmotywować, bo ważyłem wtedy sto pięćdziesiąt kilogramów. Pamiętam te momenty, kiedy budziłem się z rana, miałem około sześćdziesiąt siedemdziesiąt tego body battery i koło godziny piętnastej, szesnastej, kiedy jeszcze byłem w pracy, a moja praca ma charakter siedzący, miałem już tego body battery pięć. W Garminie body battery pięć to już jest takie minimum, w sensie możesz mieć cały dzień ten spadek, może gdzieś tam energii być, ale jak masz piątkę, no to już po prostu niżej to body battery nie spada. Tą piątkę miałem koło godziny szesnastej, piętnastej, praktycznie codziennie, nie robiąc nic wyszukanego. W sensie nie było treningów z rana. Po prostu wstawałem, jadłem, szedłem do pracy, byłem w pracy, wracałem z pracy, było pięć body battery. Natomiast wczoraj, po powrocie z pracy, po czterdziestokilkuminutowym biegu w tym upale, dodatkowo jeszcze wieczorem kolejny trening, one Wam teraz wyświetliły się przed chwilą na ekranie i mimo to moje body battery po treningu, sami zobaczcie, jak wyglądało. Jestem naprawdę z tego tytułu zadowolony, ponieważ mimo tego, że jeszcze mam kilka kilogramów do zrzucenia, to już energia mojego ciała wygląda zupełnie inaczej. Chodzi tutaj po prostu o taką energię do funkcjonowania. I to jest właśnie dla mnie niesamowite, jak bardzo oddziałowuje na nas aktywność fizyczna, nie tylko na to, że można więcej podnosić, szybciej i dalej przebiec, mieć lepszą wydolność, ale przede wszystkim w takim dniu codziennym, kiedy po prostu czujesz się silniejszy. I wiadomo, nie ma co się zawsze sugerować zegarkiem, jest to też jakaś dana analityczna dla nas. I rzeczywiście ja tą poprawę w życiu codziennym czuję. Chciałem się po prostu tym z Wami podzielić, ponieważ wiem, że dużo osób nadal szuka motywacji, potrzebuje jej, a ten kanał właśnie po to jest. Więc jeżeli zastanawiasz się, czy ten trening zrobić, czy odłożyć, to idź i go zrób. Z tym Was zostawiam. Życzę Wam miłego, spokojnego dnia. Piona!